Petrolheadzie, obczaj! Uwe Gembala najprawdopodobniej był jednym z największych tunerów samochodowych w historii. We wczesnym okresie swojego życia interesował się samochodami marki.
Biorę zakręt jak Porsche.
Założył w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym pierwszym roku działalność zajmującą się tuningiem samochodów marki Porsche i nazywała się ona Gembala. Jego firma bardzo szybko stała się liderem branży. Wszystko jednak zawaliło się, gdy Uwe Gembala wszedł w proceder prania brudnych pieniędzy, co finalnie kosztowało go nie tylko firmę. W latach osiemdziesiątych Porsche stało się znane ze swoich charakterystycznych okrągłych reflektorów, a chociaż dziś jest to jedna z cech, która sprawia, że Porsche jest wyjątkowe, w latach osiemdziesiątych projekt był niekorzystny pod względem aerodynamiki. Oznaczało to, że samochody nie nadążały za konkurencją na torze, więc inżynierowie postanowili rozwiązać ten problem, modyfikując samochód tak, aby dodać mu pochyły nos. Zmodyfikowane Porsche otrzymało nazwę dziewięćset trzydzieści pięć, a ze względu na przepisy Grupy piątej Międzynarodowej Federacji Sportów Motorowych, które obejmowały zasady dotyczące kształtu samochodu, zmodyfikowane Porsche zostało zaakceptowane, ponieważ reflektory były uważane za część błotników. Wkrótce wszyscy chcieli mieć Porsche dziewięćset jedenaście wyglądające dokładnie jak samochód wyścigowy i wtedy tunerzy Porsche stali się bardzo popularni. Jednym z najpopularniejszych był oczywiście Uwe Gembala, który zaczął oferować konwersje dla klientów i zaczął na tym dobrze zarabiać. Po pewnym czasie nawet Porsche zaczęło produkować samochody z pochylonymi nosami. Samochody te były tworzone na specjalne zamówienia w ich dziale dostosowywania, ale ponieważ nie każdy był na liście Porsche, mimo że miał dużo pieniędzy, nie mógł uzyskać do nich dostępu. Dlatego zwracali się do tunerów Porsche, takich jak Uwe Gembala. Założył on swoją firmę nazwaną od jego nazwiska. Kiedy zauważył poważne zapotrzebowanie na bardzo zmodyfikowane samochody, Gembala pracował nad tuningiem Porsche dziewięćset trzydzieści, tworząc niestandardowy pochylony nos. Zaczęto modyfikować również samochody wyścigowe Porsche i B M W, dodając ekskluzywne wnętrza oraz zaawansowane systemy audio i wideo. Ludzie, których stać było na tak zmodyfikowane samochody, chcieli mieć jeden z jego unikalnych projektów. W latach osiemdziesiątych nastąpił gwałtowny wzrost zapotrzebowania na luksusowe samochody reprezentujące klasę i elegancję.
To jest kurwa fajny chłopak, to jest elegancki chłopak mój.
A Gembala znalazł swoją niszę. Firma opracowała model Avalanche na bazie Porsche dziewięćset trzydzieści i jego wersję Cabrio, Cyrusa. Samochody te były bardzo mocno zmodyfikowane, z przeprojektowaną karoserią, pasami bocznymi podobnymi do Ferrari Testarossa, ulepszonymi kołami, efektownym wnętrzem i kamerami zamiast lusterek bocznych. Nawet miały wyświetlacz wideo na desce rozdzielczej. Dla samochodów z lat osiemdziesiątych było to absolutnie rewolucyjne. Nie minęło wiele czasu, zanim wyjątkowe pojazdy Gembala zwróciły uwagę wszystkich. Kolejnym modelem, który cieszył się popularnością, był Porsche Mirage. Samochód z czterema reflektorami wskakującymi, będący praktycznie wersją za dziewięćset tysięcy dolarów Porsche Avalanche. Mirage generował solidne pięćset koni mechanicznych. Miał obniżony dach i niesamowitą prędkość stu dziewięćdziesięciu pięciu mil na godzinę. Samochód ten był wyjątkowy, a jednocześnie dziwnie estetyczny.
Gembala był na tyle szalony, że klienci mogli uzyskać dowolny silnik za siedemset tysięcy dolarów, co dzisiaj stanowiłoby ogromne jeden i siedem dziesiątych miliona dolarów. Warto podkreślić, że to dziesięć razy więcej niż cena oryginalnego Porsche dziewięćset jedenaście. Jednak Porsche nie były jedynymi samochodami w portfolio Gembala. Firma opracowała bardzo zmodyfikowane wersje samochodów Mercedes S E C, B M W M sześćset trzydzieści pięć C S I i oczywiście Ferrari Testarossa. Prace Gembala stały się tak popularne, że firma zapraszała go do projektowania ich specjalnych modeli samochodów. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku Porsche wprowadziło wersję dziewięćset jedenaście oznaczoną jako dziewięćset sześćdziesiąt cztery, co zainspirowało Gembalę do pracy nad modelem Mirage Evo. Evo miało pochylony nos i osiągało prędkość do dwustu mil na godzinę, a także posiadało bardzo zmodyfikowany system audio i wideo, który odbiegał od ówczesnych standardów. Posiadał magnetowid i faks. Gembala kontynuował modyfikację samochodów Porsche przez wiele lat. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym roku pojawiła się generacja dziewięćset dziewięćdziesiąt trzy Porsche, a Gembala zmodyfikował ją do modelu G T R sześćset. Następnie stworzył modele G T R sześćset Biturbo i G T R pięćset Biturbo. Projekty Gembala były efektowne i głośne. Każdy nowy model miał więcej mocy, przyciągając najbogatszych i najbardziej ekstrawaganckich klientów z całego świata. Jako że lata dziewięćdziesiąte dobiegały końca, a nowy model Gembala nie został wprowadzony, ludzie zaczęli się nudzić starymi projektami, a sprzedaż firmy drastycznie spadała. Wkrótce byli zmuszeni do wprowadzenia nowego samochodu, aby uniknąć dalszych strat finansowych. Ich modelem był siedmiusetpięćdziesięciokonny Porsche Cayenne o nazwie Tornado. Tunowali również Porsche Carrera G T, tworząc super samochód Mirage G T o prędkości dwustu ośmiu mil na godzinę. Właścicielem ostatniego Mirage G T w Stanach Zjednoczonych był Ben Chen, multimiliarder, który niestety uległ poważnemu wypadkowi w dwa tysiące dwudziestym roku, niszcząc Mirage G T. Pomimo wprowadzania nowych modeli, Gembala jako firma wciąż radziła sobie słabo. Nowe modele nie były tak komercyjnie udane jak ich wcześniejsi odpowiednicy, a kryzys gospodarczy w dwa tysiące ósmym roku z pewnością nie pomógł sytuacji, prowadząc do zmniejszenia sprzedaży i dużych długów. W styczniu dwa tysiące dziesiątego roku Gembala zaprezentował prototypowy model zmodyfikowanego Ferrari Enzo o nazwie MiG U jeden. Zaprojektowany był jak rosyjski myśliwiec MiG. Zamierzali wyprodukować tylko dwadzieścia pięć sztuk, a jego cena była dostępna tylko na priv. Jednak nie znaleziono żadnych Ferrari Enzo do zmodyfikowania, co ostatecznie skazało ten model na porażkę. MiG U jeden okazał się być ostatnim modelem, który firma kiedykolwiek ogłosiła. Gembala, zdesperowany, by znaleźć rozwiązanie dla zbliżającego się bankructwa swojej firmy, postanowił podróżować do Johannesburga w południowej Afryce, aby spotkać się z potencjalnym inwestorem o imieniu Jerome Sapphire.
ósmego lutego dwa tysiące dziesiątego roku kamery monitoringu zarejestrowały, jak Gembala został odebrany z lotniska w Johannesburgu. Po zaledwie kilku dniach jego żona otrzymała telefon z żądaniem okupu w wysokości jednego miliona euro, a także rozkaz oczekiwania na dalsze instrukcje. Jednakże do dwudziestego drugiego lutego dwa tysiące dziesiątego roku Gembala zniknął. Nikt nie wiedział, gdzie się znajduje. Niemieckie władze sądziły, że Gembala uciekł do południowej Afryki, aby uniknąć wierzycieli firmy. Niemniej jednak, dwa tygodnie po jego zniknięciu, jego żona i prawnik firmy złożyli wniosek o upadłość. Niemieckie władze przejęły aktywa firmy i sprzedały je byłemu wykonawcy Gembala Andreasowi Schwarzowi oraz niezależnemu inwestorowi Stefanowi Korbachowi. Uwe Gembala nadal pozostawał zaginiony. Przez kolejne kilka miesięcy firma zaczęła sprzedawać samochody pod nazwą Gembala. W październiku dwa tysiące dziesiątego roku, osiem miesięcy po ogłoszeniu go zaginionym, ciało Gemballi zostało odnalezione w płytkim grobie na zachód od Pretorii. Niektóre doniesienia sugerowały, że policja znalazła postrzelonego Gembalę w głowę. Inne jednak twierdziły, że zmarł z powodu uduszenia. Rozpoczęło się śledztwo w celu znalezienia zabójcy i zanim ktokolwiek się zorientował, policja aresztowała czterech mężczyzn w związku z tym morderstwem, z których jeden przyznał się do winy i zgodził się zeznawać przeciwko trzem pozostałym. Według Tabiso, szefa zorganizowanej przestępczości, człowiek o nazwisku Radovan Krejcir zatrudnił go do zabicia Gemballi. Krejcir był związany z działalnością przestępczą taką jak handel ludźmi, prostytucja, korupcja, pranie brudnych pieniędzy, przemyt złota, diamentów i narkotyków oraz wielokrotne morderstwa. Kiedy policja przesłuchiwała Krejcira, ten twierdził, że spotkał się z Gembalą tylko raz, piętnaście lat wcześniej, chociaż był właścicielem jednego z samochodów Gemballi. Policja nie znalazła wystarczającej ilości dowodów, aby postawić zarzuty Krejcirowi w sprawie o morderstwo Gemballi, więc go zwolniono. Jednak inny mężczyzna o nazwisku Jerome Safi oskarżył go o zbrodnię. Safi twierdził, że skontaktował się z Gembalą pod przykrywką Jerome Sapphire, obiecującą finansowanie jego firmy. Krejcir był klientem klubu, którym zarządzał Safi, a według niego między Krejcirem a Gembalą doszło do sporu o pieniądze. Krejcir kazał mu zwabić Gembalę do południowej Afryki pod pretekstem ubicia interesu. Juan Mayer, były współpracownik Krejcira, powiedział, że Gembala zgodził się z Krejcirem, aby przewieźć jeden milion euro, ukryty w drzwiach jednego z samochodów Gemballi do południowej Afryki.
Jednak samochody dotarły bez gotówki, a Krejcir poczuł, że Gembala go oszukał, więc kazał go zabić. Podobnie jak Safi, Meyer twierdził, że przyznał się tylko dlatego, że Krejcir groził mu śmiercią. Tymczasem wcześniej przyznał się podejrzany, który później wycofał swoje zeznanie, twierdził, że przyznał się podczas tortur i korupcji ze strony policji. Sąd skazał czterech mężczyzn podejrzanych na podstawie danych telefonów komórkowych, które umieszczały ich w miejscu, gdzie znaleziono ciało Gemballi. Czy Uwe Gembala, zdesperowany, by uratować swoją firmę przed upadkiem, skierował się ku przestępstwom? To pytanie, na które być może nigdy nie otrzymamy odpowiedzi. W dwa tysiące trzynastym roku nieznany Włoch dokonał zamachu na Krejcira. Tego ranka, gdy ten jechał do pracy w opancerzonym Mercedesie, broń z pustego Volkswagena nagle otworzyła ogień do jego samochodu, który natychmiast stanął w płomieniach. Ciekawym elementem było to, że broń była domowej roboty i zdalnie sterowana, ukryta za tablicą rejestracyjną samochodu. Nigdy nie ustalono, kto był sprawcą zamachu, ale krążyły plotki, że mogło to być powiązane z zabójstwem Gemballi. Krejcira później aresztowano w związku z handlem narkotykami, porwaniami i usiłowaniem zabójstwa w niepowiązanym śledztwie. Sąd skazał Krejcira na trzydzieści pięć lat pozbawienia wolności w więzieniu w południowej Afryce, gdzie jest w niekończącej się izolacji pod maksymalnym rygorem bezpieczeństwa po nieudanej próbie ucieczki za osiemnaście milionów dolarów. Co stało się z firmą Gembala? Nowi właściciele Andreas Schwarz i Stefan Korbach starali się jak najdalej oddalić firmę od osoby Uwe Gemballi i wydarzeń związanych z jego śmiercią. Zmienili nazwę firmy na Gembala G M B H, a na ich stronie internetowej nie ma wzmianki o Uwe. W dwa tysiące jedenastym roku firma uruchomiła swoją drużynę wyścigową, używając samochodów McLaren M P cztery zamiast Porsche. Dziedzictwo Uwe Gemballi będzie trwać wiecznie, a syn Uwego Gemballi, Mark Philip Gembala, robi wszystko, co w jego mocy, aby kontynuować dziedzictwo swojego ojca. Miał szesnaście lat w chwili zamordowania ojca, ale zdecydował się podążać za karierą w branży motoryzacyjnej, pracując dla dużych firm takich jak Aston Martin, Mercedes, a nawet Porsche. Później zaczął rozwijać swój super samochód oparty na Porsche dziewięćset jedenaście, zainspirowany Porsche dziewięćset pięćdziesiąt dziewięć, nazwany Marsien. Współpracował z takimi markami jak Akrapovic i K W Suspension. Nazwa jego firmy to M P Gemballa G M B H, co przyciągnęło pozew od Gemballi, który twierdził, że Mark naruszył ich znak towarowy, opisując swoją firmę jako kontynuację dziedzictwa ojca w mediach społecznościowych. Od tamtej pory zmienił markę na Mark Philip Gembala G M B H. Podobało się? Obserwuj po więcej.